A? <laughs>
Zabawkowy kącik Rufusa Kłopotka. Dzisiaj mamy zamiar zrobić pomponowego potwora.
To świetny pomysł.
Będziemy potrzebować włóczkę, tekturę, czyściki do fajki, filcową tkaninę lub kolorowy papier, klej, nożyczki, ołówek i sztuczne oczy.
Brzmi ekscytująco.
Na początek bierzemy dwa solidne tekturowe kawałki i składamy je razem.
Nie ma sprawy.
Następnie rysujemy okrąg.
Dobrze.
Przyda Wam się jakiś szablon. My użyjemy taśmy. Umieścimy ją na tekturze i odrysujemy piękny okrąg.
To łatwizna.
Gotowe. Następnie za pomocą mniejszego szablonu odrysujemy okrąg wewnątrz tego większego. Użyjemy nakrętki do tubki z farbą.
Spróbujcie to zrobić spokojnie i precyzyjnie.
Gotowe. Teraz wycinamy koło nożyczkami. Na koniec wygląda to tak.
Super!
Mamy dwa pierścienie, które będziemy używać razem.
O!
Teraz odetniemy kawałek włóczki. To musi być dość długi kawałek, bo będzie on złożony.
Bądźcie ostrożni.
Złóżcie razem oba końce włóczki.
Chcę to zrobić. <laughs>
W ten sposób. Na końcu w kształcie pętli umieścimy dwa wcześniej wykonane pierścienie. W ten sposób. Przekładamy ją przez środek, a następnie odcięte końce przekładamy przez pętlę i zaciskamy na pierścieniach. Resztę włóczki owijamy wokół pierścieni w ten sposób. Dokładnie, zwój przy zwoju.
Niezła zabawa, co? Trabi dabi dabi du. <laughs>
Owijamy tak całe pierścienie.
Tak.
To zajmuje trochę czasu i trzeba użyć sporo włóczki. Gdy skończy się kawałek, który odcięliście, odcinacie kolejne i postępujecie z nimi w taki sam sposób. Na koniec powinniście otrzymać coś takiego.
Jej, to wygląda wspaniale.
W końcowej fazie do przepychania włóczki przez środek możecie używać igły.
To doskonały pomysł.
Można użyć dowolnego koloru włóczki, jak również można wykorzystać kilka kolorów. Wtedy nasz potwór będzie wielobarwny. Końcówkę po prostu odcinamy nożyczkami.
Bądźcie ostrożni.
Teraz bierzemy czyściki do fajki i przewlekamy je przez środek, tak żeby wystawały po obu stronach.
To wygląda dość dziwnie.
Później zrobimy z nich ramiona i nogi potwora. Gotowe. Teraz nożyczkami rozetniemy włóczkę w ten sposób.
Ojej, znowu te nożyczki.
Postarajcie się dotrzeć do pierścieni, a następnie prowadźcie nożyce między nimi.
No. Może lepiej, żeby zrobił to ktoś dorosły, co?
To może być nieco trudne, ale jak już wam się uda umieścić nożyczki pomiędzy pierścieniami papieru, to po prostu przetnijcie włóczkę dookoła.
Musicie być bardzo ostrożni, pamiętajcie.
Jeśli macie z tym problem, możecie poprosić kogoś dorosłego o pomoc. Na koniec powinno to wyglądać mniej więcej tak.
To jest naprawdę super.
Rozsuńcie nieco pierścienie, żeby zrobić trochę przestrzeni w środku. Weźcie kawałek przędzy i zawiążcie go między pierścieniami. Okręćcie go kilka razy, tak żeby kulka z włóczki się nie rozpadła.
To chyba dość łatwe. <laughs>
Jeśli węzeł będzie zbyt luźny, istnieje ryzyko, że nasza kulka się rozleci, więc należy ją odpowiednio ścisnąć. Gotowe. Teraz odetnijcie końce.
Ciachu, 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 ciach.
Pora usunąć pierścienie. Wystarczy delikatnie rozciąć je nożyczkami, ale tak, aby nie uszkodzić włóczki, która jest między nimi.
Uważajcie na palce.
Zdejmujemy pierścienie i mamy piękny korpus potwora.
To wygląda jak moja prababcia. <laughs>
Z czyścików do fajki zrobimy mu ramiona i nogi. Proszę bardzo.
Nieźle, prawda?
Teraz spróbujemy zrobić dłonie i stopy. Wykonujemy je z filcowej tkaniny. Można także użyć kolorowego papieru. Wybierzcie taki materiał, który Wam się podoba lub który akurat macie pod ręką. A oto efekt końcowy.
Aha, to wygląda niesamowicie.
Pamiętajcie, żeby wyciąć ręce i nogi ze złożonej na pół tkaniny lub papieru, tak aby uzyskać dwa elementy.
Świetnie.
Wklejcie między nimi końcówki czyścika do fajek. W ten sposób. Nanosimy klej na jednym z kawałków
Klej, klej, klej.
i przykładamy czyścik.
No i oczywiście nie poklejcie sobie palców.
Dołóżcie jeszcze trochę kleju i dociśnijcie drugi kawałek.
Uwaga na palce!
Gotowe.
To wygląda dosyć dziwnie.
Możecie też wyciąć i dokleić uszy naszemu potworowi. Krótkie lub długie, duże lub małe. Wycinamy je nożyczkami. Składamy materiał na pół i wycinamy odpowiedni kształt. Dzięki temu uszy będą mieć dokładnie ten sam rozmiar.
Ciach, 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 ciach.
Teraz wystarczy je tylko przykleić. Nakładamy klej
Trabi, dabi, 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 du.
i dociskamy.
Klej, klej, klej.
Jedno uszko
<laughs>
i drugie. Gotowe. Teraz pora na oczy.
Super!
Użyjemy sztucznych oczu, które można kupić w sklepach hobbystycznych. Można też je zrobić samodzielnie z tkaniny filcowej lub papieru. Dajemy kroplę kleju i dociskamy. To samo robimy z drugim okiem. I to samo robimy z wyciętymi wcześniej ustami.
Kleimy, kleimy, kleimy.
Tak, masz rację, Rufusie. Kleimy.
<laughs>
I starając się nie umazać w kleju, dociskamy. Zrobione. Nasz pomponowy potwór jest gotowy.
Juhu! Wspaniale wygląda!
Pamiętajcie, że pomponowy potwór może wyglądać tak, jak chcecie. Oto kilka innych propozycji.
Super! One wyglądają świetnie! Jej! To było naprawdę niesamowite! Teraz spróbuję zrobić to samodzielnie. To do zobaczenia! Bawcie się dobrze!